Siema, siema widzowie, a może powinienem powiedzieć szczury lądowe, bo dzisiaj będziemy, widzowie, patrzcie, co tam jest. Będziemy robić latarnię morską, ale oczywiście, żeby była latarnia, to co musi być? Statki, dlatego dzisiaj wyznaczyłem sobie już tu drogę. Patrzcie widzowie, co tu jest, zaraz wam pokażę. I czy wy widzicie to, co ja? Tak, statek. Statek, stateczek, statunio. Trzeba zwiedzić stateczek. Nigdy nie byłem w... Nie, raz byłem w statku. Aha. W ogóle widzowie, te skrzynki są ten, mega lubię to w Minecrafcie, że skrzynki zawsze na święta zmieniają swoją teksturę. To jest zarobiste, szczerze. Fajnie, że jest taki akcencik świąteczny. Gdzie jest ta skrzynka druga? Łe, ten statek jest w pół taki, w pół taki. O, to nieźle. Tutaj chyba? Ło, ale żelaza. Ło, widzowie, no to nieźle. Nieźle, nieźle. Nieźle, widzowie, zarobiłem jeszcze z tego. <laughs> Nieźle, mamy dużo żelaza, no pięknie się zaczyna ten film. Jeszcze tu jest żelazo, ło. I co by tu wywalić teraz? Dobra, położymy tą deskę tu. A nie mam kilofa, no nie. Nie. Trzeba zrobić na szybko, widzowie. Dobra, już mapę nawet dwa zrobiłem. W ogóle widzowie, wesołych świąt, bo nagrywam to w święta. Nie wiem, czy są dalej święta u was. W sensie, nagrywam to w święta, nie wiem, czy wrzucę też to dzisiaj. <clears throat> No ale jak tak, to wesołych świąt, a jak nie, to w sumie to i tak wesołych świąt, ale już zaległych, więc... Dobra, widzę, idziemy robić cel naszego odcinka. Lecimy. W ogóle nie pytajcie, widzę, co się dzieje z moim poziomem expa, bo tak ostatnio lubi sobie spadać, no. Moja niezdarność też sobie lubi spadać, albo bardziej powyższać się. Dobra, widzę, lecimy. W ogóle patrzcie, co ja tu mam. Mapę skarbów normalnie. To ciekawe. Co to jest za żółte coś?
To jest w tamtą stronę gdzieś coś? Aha, to jest to, dobra. Dobra, widzę, to na innym odcinku, a w dzisiejszym odcinku robimy tą latarnię oczywiście. Już wam pokażę, co zrobiłem poza odcinkami. Poza tym, że w ogóle widzę, inspiruję się latarnią z Ninjago, kto by się spodziewał. No co ty tu robisz, śmieciu? Co ty tu? No kurka, przyszedł se i odejść nie chce. O. No. Ej, a może przetestujemy pułapkę na nim, bo zrobiłem tutaj pułapkę. Patrzcie, widzę, jaką pułapkę tu zrobiłem. No zrobiłem, jakby jakiś nieproszony gość mi tu przyszedł. To jest w ogóle piwnica, też inspirowana z Ninjago. Tu odłożymy sobie mapę. No jest ten obraz, Dakan coś tam chyba patrzył, gdzie są ninja w szóstym sezonie. Te półki tam, Echo Zane wyszedł stamtąd i w ogóle. No ale dobra, my robimy to, co mieliśmy robić, czyli bierzemy na razie beton. To nam się nie przyda, to nam się nie przyda, to nam się nie przyda. No dobra, to się przyda, to się przyda. To... O, dobra. Robimy, widzowie, na kształt latarni oczywiście. W ogóle nawet się inspirowałem tymi pułapkami z Ninjago, taka ciekawostka. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Pan wieśniak to już chyba dawno zgubił swoje lamy, mi się wydaje. Gdzie on? Ojej. Złapiemy chłopa. Oho, patrzcie, widzowie, jak ta pułapka działa. Patrzcie. Mamy. Mamy chłopa. Złapany na gorącym uczynku. Tutaj musimy tylko kłaść, ale dobra, nie mam lepkich, to tak to działa. No i złapaliśmy na gorącym uczynku. Tutaj pana wieśniaka. Nie będzie mi wciskał jakiegoś kitu. <laughs> Dobra, bierzemy, o, i dobra, idziemy. Robimy dalej. I później jakby będziemy robić tym cementem i będziemy zalewać, żeby był beton. Żeby było twardsze. Aha, już. Czekajcie, to zaraz tym zrobię jeszcze. Łe, to mi nie starczy, to już tym będę robił.
Trzeba to zalać teraz jakoś. O, dobra. I co to jest teraz? To jest czerwony beton, dobra, tak to się nazywa. Pierwszy raz się spotykam z takim czymś. Jak ja grałem, to nie było, jak możecie się spodziewać takich rzeczy. Ale fajne to. Szczerze, fajne. Tak jakby trochę realizmu dodaje to do Minecrafta. No bo w rzeczywistości są takie rzeczy oczywiście. Zobaczymy, czy wszystko już zalałem dokładnie. Dobra, pięknie. I jakby to ma, widzę, imitować to, że jakby do góry jest już trochę nowsze, a na dole jest jakby takie stare już. Ta jakby farba tej latarni. Dlatego dół robiłem z terakoty, a górę robię z cementu. A nie wiem, czy mi starczy w sobie. A to jest mega łatwe ten do jakby zrobienia, więc nie. Nie wiem, czy mi się za latarnią nie będą moby respić, tego się boję trochę. Bo tam jakby nie jest ten. Nie jest pooświetlany, ale dobra, do takich nie, teksturach chyba się nie mogą respić. Czekajcie, zejdę po tą. Łabacie, co tu się stało? Tutaj jedną i drugą. Tutaj gdzieś była. Dobra, lecimy teraz kolejny poziom. Tym razem biały. Myślę, że nawet ładnie to będzie wyglądać, przynajmniej mi się tak wydaje. Jak zrobię tak jakby połowa odnowiona, połowa taka stara. W sensie mniejsza połowa. To jest pewne. Bo ja widzę, to nie jest nawet taki biały beton, tylko to jest taki szary bardziej. No ładnie to wygląda szczerze. Mi się podoba nawet. Nie wiem, czy widzę, ten odcinek będzie miał jedną część. Chyba nie, raczej nie, widzowie. Raczej będzie miał kilka części ten odcinek, no ale latarnia to jest coś potężnego, widzowie też. To nie jest byle co. I cały czas myślę, jak zrobić tą lampę.
To może być lekki dylemat. Ale jak się postaram, to będzie ładnie. Łe, nie. Znowu. Ach, widzowie. Tutaj jeszcze zostało. Dobra. Teraz białe. Nie! O. Bo widzowie, będziemy szybciej to robić. Robimy. Kładziemy i... Tak. Nie wiem, czy to szybciej trwa, ale dobra. Położę sobie tak, o. Nie! <laughs> Tego się obawiałem właśnie. Tam. Aha, już więzień uciekł. W końcu. <laughs> Dobra, widzę, kolejny poziom zrobiony i idę spać. Dobra, widzę, kolejny poziom zrobiony. Widzę, przepraszam, że tak często cięcia są, ale patrzcie, widzowie, Mikołaj, patrzcie, co mi przyniósł. Będzie co nagrywać na drugi kanał. Wpadajcie oczywiście. Nazywam się tam Klockowy Bombek. Musicie wpaść, żeby zobaczyć ten recenzję tego zestawu, jeśli chcecie zobaczyć. No i dobra, budujemy dalej. Dobra, widzę, kolejne pięterko zrobione. Lecimy teraz znowu kolejne czerwone. Dobra, zrobiony kolejny poziom. Teraz lecimy z białym. Biały zrobiony kolejny, no to teraz czerwony. Znowu. Znowu kolejny zrobiony. No to teraz biały. Dobra, biały zrobiony, teraz czerwony. Nie wiem, czy mi w ogóle starczy, widzowie, tych. Ale dobra, to się dorobi, to jest łatwe w wykonaniu. Dobra, widzowie. Się napracowałem i to jest chyba najwyższe miejsce, jak dotąd. A to nie jest jeszcze szczyt. Chyba tylko ten domek mój jest chyba na równi. Nie, niżej chyba jest. No potężna, potężna. Teraz widzę, będziemy robić tutaj podłogę. Trzeba to dobrze zrobić. Nie, tutaj nie może być, ale tutaj już chyba może. Tak, dobra. <clears throat> Trzeba będzie to oświetlić, bo jak mi się tu moby zrespią, ło, to będzie fajnie.
Dobra. No nie, widzowie. Zaraz będziemy mieli pięknie zrobione piętro. Dobra. Idziemy robić pochodnie. No widzowie, wciul creepy to wygląda bez oświetlenia. Ale my tutaj pięknie oświetlimy. I już nie będzie tak strasznie. O, i tutaj też. Gdzie tu? Nie, o dobra. W miarę możliwości tutaj oświetlimy. O, dobra, jest chyba spoko. Ale mi tu zalało, widzowie! O, ho, ho, ho. I się teraz dziwić, że to z jednego wiaderka. Takie tsunami. Dobra, widzę, w środku to się tak prezentuje. Jak pójdziemy sobie na samą górę, to już wam pokazuję, jak to wygląda. <clears throat> W kolejnym odcinku będziemy dokończać, no ale na razie tak to się prezentuje. Na więcej nie było budżetu. <laughs> Nie no. <clears throat> Zrobimy sobie w kolejnym odcinku, a zaraz wam pokażę, jak to z zewnątrz wygląda. A z daleka jak na razie to się tak prezentuje. Dobra, widzę, to było na tyle w tym odcinku. Siemano.